Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuk. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Siemaneczko, dzisiaj ciąg dalszy wymiany aktywnego stabilizatora. Majstrowi przyszła rureczka, patrzcie. Mam nadzieję, że dobra. Przyszła rureczka, kosztowała sześćset osiemdziesiąt złotych. Kurwa, dobra. Jedziemy wymieniać, zobaczymy. Mam nadzieję, że to jest to samo. Ostatnia chwila, żeby wymienić, bo kobieta poniedziałek do roboty. Kurwa. O, skurwysyn. Opadł sam. O, niedobrze. Nie właź pan pod samochód, póki nie podlemarujesz. Jak to się stało, że opadł? E sześćdziesiąt pięć stało, kurwa, tyle miesięcy <laughs> na tym podnośniku i nie opadł, a teraz opadł. Troszkę będzie miało lżej. Muszę się położyć znowu za wysoko na tym wózku. Znowu w te oleje muszę się, kurwa, położyć. Na betonie. <laughs> Musisz to odkręcić teraz. <laughs> Wszystko pod górę. To i to musisz odkręcić. Muszę, muszę go, że tak powiem, wyjąć chyba jeszcze. Kurwa, zdążyło pordzewieć. <laughs> Nie chcę się odkręcać teraz. Dobra, idzie. Muszę na nowo wyciągnąć te wężyki i zmontować ten nowy i dopiero przekładać. Kurwa mać. Niedobrze. Jeszcze to musisz, kurwa, odkręcić. Kto ją dopierdolił?
No to ja robiłem.
Dobra, pokażę wam, o co chodzi, dlaczego mi nie pasuje tutaj moja dorobiona rureczka. Czemu nie pasuje? Patrzcie, moja dorobiona rureczka tutaj. Nie da się ją połączyć. Przeszkadza, o, ta buła gruba. <laughs> Ta gruba buła tu przeszkadza i jak wkręcam ten wężyk, to nie, nie mogę przekręcić, bo śrubka się nie da obrócić przy tym zgrubieniu. Tak robota spierdolona. <laughs> Nie wziąłem pod uwagę. Tu mogłem obciąć, ale potem by nieszczelnie by się to połączyło. Więc lipa z moim zaciskiem wężykowym. Teraz trzeba, kurwa, nowy kabel <laughs> założyć. Cały się już porysował ten wał. <laughs> Wał. Kurwa. Ja się... Wyszło, kurwa. Wyszło.
Mówię, zanim zrobię ten stabilizator, to już będzie tak popierdolony, <laughs> porychowany i w ogóle. Jak ja to zrobiłem wtedy? Tu łapy nie włożysz. Jak ja to kurwa odkręciłem? No chyba tak. Dobra, wyłączam kamerę, jak se to zmontuję, to dopiero <laughs> wam pokażę. To pewnie parę godzin roboty. Dobra, ten stary jeden wyjąłem węzik. Nie pamiętam, czy to dwa na raz trzeba było wkładać, czy <laughs> kurwa nie. Wkładam już nowy. <laughs> Elegancki, błyszczący. Tylko jak? Kurwa, jak ja to wkładałem? Najpierw to wchodzi chyba. O. Naddaj go, kurwa, naddaj. <laughs> No i co teraz? Jak ja kurwa wkładałem? Czemu go tak ciężko tu wsadzić? O, o, o. Teraz tłumik przeszkadza. Kurwa. Siłę. What the fuck? O, wlazło. Na siłę, kurwa. <laughs> Musi być. O, widziałeś? Tu już jest dobrze. O kurwa, jak ja to przełożę teraz? Na siłę. No. Widziałeś, kurwa. <laughs> Ja pierdolę, już prawie żeś zrobił. Gdzie te plastyczki? No jeszcze tak dobrze robota mi nigdy nie szła. Tu jest tak, to się skręci. Nowe części, to i robota idzie. O kurwa, to to tak się nie nada. Stary przewód to się wyginał, <laughs> a nowy to sztywny. Siłą, panie Sebastianie. A kurwa jebane. Człowieku. No nie przejdzie. Skurwysydło, nie przejdzie. Tu też nie przejdzie, tu też nie przejdzie. Po coś to spiął? Rozepiesz, o. Pojedynczo może pójdą. Dupa kurwa, zbita. O, siłą kurwa musi iść. Widziałeś? Ten nowy przewód taki uparty. Skurwysyn. O, ha, ha. Kurwa, w oczy wszystko się sypie. Co za los.
Wlazło, wlazło. <laughs> Tu jest o taka specjalistyczna blaszka, która łączy dwa wężyki. O, jedna śrubeczka, druga śrubeczka. Jak elegancko pasuje. <laughs> Majster wyginał rureczkę, wyginał, a i tak pasuje. <laughs> Panie, wyginać to trzeba umieć. <laughs> Oj tak. I dokręcamy. Prawie po robocie. Zaraz będziemy zalewać. Oby nie ciekło nigdzie na tych łączeniach wszystkich. Będzie luksus. Kurwa, żeś gwint urwał. No ja pierdolę. <laughs> Śrubeczka mi się upierdoliła. Dobrze, że tam dotrzyma jedna. Dobrze jest. Kurwa jebane, no. Dobra, biziuć to.
Pakiet premium za pięćset.
Tutaj trzyma ta śrubeczka, dobrze jest. Patrzcie, tu bym nie miał jak tego przykręcić. Bo nawet jak włożyłbym, to tego bym kurwa już nie mógł zakręcić. Bo <laughs> zapiera o ten tutaj plastyczek. No to nie wiem, co to jest. Może jakby to podgrzał, to by się to stegowało, ale już przewód kupiony, dobrze jest. Wyrzuć pan. Dobra, można to montować już. Potem poprzykręcam te wężyki już są <laughs> porychowane, kurwa, taki ładny był. A, to muszę odkręcić jeszcze. O, człowieku. Dobra, już nie będę nagrywał, poprzyczepiam sobie to. Pokażę wam, czy płyn cieknie, czy nie. Także ta. Dawaj pan moment zrobisz. <laughs> Słuchajcie, majster już e, poskrę poskręcał. Troszkę tak połapałem śrubami. Dobra, zalewamy. Zalewamy. Taki jakiś specyfik. <laughs> Zaraz majster, kurwa. Naleję. Mam nadzieję, że dwie puszki starczą. O masz. <laughs> Urwało się. Wyrzuć to. Kurwa mać. <laughs> Dobra. I już. Ej, to jest do wspomagania na pewno?
Oby się nie lało jak spod Bawary. <laughs> Ciurkiem tam skądś, kurwa. Ej, skręciłem tam wszystko? Chyba skręciłem wszystko. O kurwa, mało takie puszki. Jaka to jest pojemność? Litr, kurwa. Dobra. Bij. <laughs> Litr wszedł. Teraz trzeba było chyba odpalić i zobaczyć, co się działo. Aczkolwiek najpierw zajrzymy pod spód, czy nie kapie. Litr wszedł i jest prawie do pełna, a na bank tu gdzieś coś będzie. Proszę, kurwa, nie kap. Nigdzie. Tak nie sprawdzę, chyba muszę odpalić, kurwa, żeby tam pompa zaczęła ciśnienie pchać. Tak mi się wydaje. Jeszcze dokręcę ten stabilizator do, do... Tutaj do tych, kurwa, bachacików. Bo to może szarpać nim albo co. <laughs> Poobryba.
Majster tutaj od, odpowietrzy troszkę <laughs> może. Na razie nigdzie nie cieknie, więc chyba dobrze jest. Tu są takie gumyczki, zaworki. Spuśćmy troszkę płynu. Kurwa, nie idzie. Może trzeba gębą zassać. <laughs> Ej, nie leci. Kiczort. <laughs> O kurwa. Na razie nigdzie nie widzę, żeby kapało. Bo jeszcze płynu nie doleciał. Tak, dokręć pan i zapal na chwilę. Bo to coś mi się nie podoba.
What the fuck?
Dobra, wspomaganie jest elegancko. A tu kurwa? A może to na odpalonym tu trzeba... O, dobra, leci. Aha. Proszę bardzo, pach jest w ręku. Pewnie, że kurwa jest. Ej, to tylko tak? I to już odpowietrzone? Oj, oj, oj. Bo gumeczka do słoika się wpierdoli. Na razie tylko tutaj kapie. <laughs> Nigdzie na łączeniach nie widzę. Niemożliwe. Mi to tam się wydaje, że gdzieś pewnie powietrze jeszcze stoi w tych wszystkich przewodach. Bo to niemożliwe, że tak się łatwo odpowietrzyło samo. Jeździć, obserwować.
Powinno być luks. Tu cały czas się świeci.
Nasz stabilizator. Myślę, że jak trochę pojeżdżę może, to wtedy to się skasuje, a jak nie, to kurwa od akumulatora <laughs> trzeba odłączyć. <laughs> Na parę minutek. To niby tutaj nie cieknie. Tam też nie widać. Jakby było ok. Jeszcze dalej mamy łączenia, zaraz zobaczymy dalej. Kurwa, kundel na czworaka napierdalał. <laughs> Na tych betonach leżakuje, kładzie się, a potem flyka. <laughs> Katar, kurwa. Tutaj, ja tu podokręcałem dobrze, więc raczej nie powinno cieknąć. Chyba jest okej, chyba, chyba nie cieknie. Jaka tam dziura, kurwa, jest. Tam trzeba będzie łatkę jaką dospawać. Chodzi, chodzi, spróbuję jeszcze odkręcić tutaj yy, na odpalonym, zobaczymy, <laughs> czy będzie ostro sikało. O ty kurwa. Nie, tam nie leci powietrze, dobrze jest. O, powietrze poszło. O kurwa. Co ty robisz, idioto? To tobie płynu zabraknie, ale żeś zalał, ja pierdolę.
Oszalał.
O kurwa, człowieku. E, to jednak zapowietrzone to jest. Dobra. Mam rureczki od hamulcy. Założymy. O kurwa, twarda rureczka. Trzeba ją pogryźć trochę. Trzeba pogryźć, żeby zmiękła. Kurwa, stara nie wejdzie. Za mała rurka. Nie wsadzę, no. Dobra, mam benzika. Załóżmy i tu się spuści w słoiczek, o. <laughs> Zabraknie ci płynu takim sposobem. Ej, masakra. Co chwila odkręcam i leci powietrze. Chyba to trzeba pojeździć trochę. Kurwa, ty chory. Mordy, kurwa, w tłumik. <laughs> <laughs> Deszcz pada, chuj tam robi robotę. Ej, no i patrzcie, kurwa, odpaliłem teraz i już nie ma tego bujania samochodu. Kurwa, już przez nos mówię, już mam katar. <laughs> Już poleżał na betonie, kurwa, i chory wielce.
A idź pan, kurwa, chuj.
<laughs> Już się, kurwa, robić nie chce, to choroby udaje. <laughs> Ej, już nie ma tego, już stabilizator, kurwa, działa. O kurwa. <laughs>
Pakiet premium za pięćset.
Dobra, no nie ma już awarii, błędów. Po prostu system sprawdził, że jest płyn, kurwa, na maksa i mam wyjebane jajca, kurwa. <laughs> Czy działa stabilizator, czy nie działa. Dobrze, hamuje, kurwa, hamuje. Do tyłu jedzie, jedzie. <laughs> Będzie chodzić.
No to ja robiłem.
No, jakbyśmy ruszyli, może gumeczkę bym przypalił. <laughs> Bo kobieta to zamuli. Zaraz, kurwa, co innego się rozpierdoli. <laughs> W całe plecy mam w tym likwidzie. <laughs> No. Panie, o, to jest bardzo dobry klucz. Taki klucz, kurwa, sobie kupcie, jak nie, ma, nie możecie e, jakiś śrub odkręcać czy coś. Naprawdę zajebisty klucz. Jego sobie tutaj regulujecie e, siłę ścisku. Fakt faktem, że trochę potrafi spierdolić śrubę, nie? Że tymi ząbkami. Także jakieś śruby, łeb już zjebany czy coś, to takim kluczykiem zajebiście się odkręca. A nie wiem, trzydzieści złotych kosztował chyba. Także warto zainwestować w taki klucz. Wcześniej kupiłem taki, ale to jest okan dupy potłuc. To, to to można, o kurwa, w przytaczkach odkręcić koło. <laughs> Ale to, to, to naprawdę zajebisty jest kluczyk. Tak, zastępuje, kurwa, cały komplet. <laughs> Regulujecie jak chcecie. Dobra, babarka chodzi. Jeszcze tu szmatę trzeba sprzątnąć. Kurwa tam. Dobrze jest, kosiarka zbierze. <laughs> Puszczaj, kurwa. Puszczaj, on nie puści. Dobra, git malina. Do następnego strzałeczka. Cześć. I tak. Kolejna bardzo dobra robota zrobiona jest, panowie. <laughs> Kurwa, wiedziałem, że się uda. <laughs> Tyle pieniędzy to musiało wyjść w końcu. Dwa dwieście plus rureczka siedemset. Ej, kurwa, koszt trzy tysiące złotych. <laughs> Naprawione, kurwa, naprawione. Ej, pomyliłem się, wcisłem hamulec i chciałem jedynkę wrzucać. No, przez ten automat to się można, kurwa, wpierdolić na minę. Będzie chodzić.